Cześć. E, właśnie wyszliśmy z naszej, z naszego osiedla, żeby wysłać trochę masek do rodziny Kasi. Także dwadzieścia z masek, które udało nam się kupić ostatnio. Dwa opakowania po dziesięć sztuk. Wyślemy właśnie do, do dziadka Kasi. E, jej wujek wysłał nam, jak wysłał nam filmik dzisiaj, jak wygląda sytuacja u nich w mieście. I kolejki są dużo gorsze niż można było widzieć na ostatnim filmiku z Szanghaju, szczególnie na wstępie do filmiku. E, tutaj jeszcze pojawił nam się dzisiaj duży napis na ścianie przy wejściu właśnie do osiedla, że dla każdego podróżującego, który zdążył wrócić właśnie do Szanghaju i chce wrócić do miejsca zamieszkania, musi iść się zarejestrować w administracji, żeby na wszelki wypadek wiedzieli, gdzie był, skąd wraca, żeby zebrać jak najwięcej informacji na wszelki wypadek choroby. Dobra, my idziemy do kuriera wysłać maski.
Okay. So this is already open.
Tak, żeby zminimalizować kontakt międzyludzki, a szczególnie z kurierami, którzy tutaj jeżdżą z, głównie z jedzeniem, używają skuterów. Kasia zdecydowała się, żeby właśnie użyć paczkomatu. Także wszystko za pomocą aplikacji. Wysłaliśmy właśnie maseczki tylko w worku, to wszystko zostanie później zapakowane. No bo w Chinach jednak, żeby zrobić wysyłkę, nie można zapakować produktu. On musi być sprawdzony, co wysyłamy. I dopiero właśnie firma kurierska wydrukuje naklejkę z adresem na swojej własnej kopercie. Dobra, idziemy dalej. Tutaj właśnie panu strażnikowi też zostawiliśmy kilka masek, jedno opakowanie, dziesięć sztuk. Na kilka dni mu starczy. Zawsze jest bardzo pomocny, pomocny, przyjemny, odezwie się. E, co więcej, i tam dalej będziemy pokazywać właśnie, jak inne apteki wyglądają. To w dalszej części filmiku będzie widzieć. Dobra. Jesteśmy przy aptece numer dwa. Zobaczymy, czy mają gogle. Jak u nich sytuacja z maskami, czy się coś poprawiło.
上海应该是。
别再咳嗽药。
棉花请问呢？
哦。
不好意思，你有眼镜，这个眼镜。是的，没有。啊好，谢谢你。口罩也没有。啊，谢谢，再见。O, mamy dużo ludzi tutaj w aptece kupujących jakieś leki. Jak widzę centrum, czyli e, jakieś produkty diety, coś takiego. No ale ma masek nie ma oraz o, gogli, gogli też nie ma. Idziemy dalej. Zobaczymy, jak będzie to sytuacja w aptece numer trzy. O, niektórzy próbują zrobić troszeczkę biznesu. Właśnie się w sklepach, restauracjach się pootwierały takie małe stoiska. Wyprzedają różne rzeczy, prawdopodobnie ze swoich spiżarni. Ludzie kupują. No bo brakuje niektórych już produktów. Ale je, jeszcze nie ma tak tragedii. Głównie warzywa. Warzywa, mięso, mrożonki. Tak jak na poprzednim filmiku. O, tutaj mamy tak zwany wet market. Zobaczymy, co tam mają. Mów, przyznam szczerze, to nie jest moje ulubione miejsce. Jest tutaj dość brudno. Snaki są. Tu chyba zaopatrzenie jest dość spore. No ale chyba ja nie jestem jedyną osobą, która nie chce po prostu tutaj kupować. Naleśniki ludzie robią ryżowe. No. Tutaj rzeczy nie brakuje, jak widać, ale widzimy, jak mięso jest przetrzymywane, czy coś żadnych lad chłodniczych, czy czegokolwiek. Ktoś dopiero nowy biznes otworzył. I właśnie z takich miejsc te choróbska wszystkie pochodzą. Właśnie trzymasz mięso, nie wiadomo skąd one pochodzi, jak długo one tutaj jest. Tak pan kroi tutaj jakieś ryby czy inne rzeczy. Jakieś kraby małe mamy. I tutaj rybki w styropianach. Także ta część jest dość pusta, ale warzyw nie brakuje. Warzy- może się skuszę któregoś dnia na warzywo, chociaż nie chciałbym tutaj tego brać. Ale mięsa nigdy w życiu. Zostałbym chyba pierwszym na świecie fanem diety wegańskiej, niż kupił tutaj jakieś mięso. No ale warzywa są.
Produkcja makaronów idzie pełną parą. Tutaj mamy duperele, ale warzyw tam nie brakuje. Kuchnia działa. Ludzie jedzą posiłki, jedzą śniadanie. Mamy youtiao, bardzo dobre. Chociaż jak wspomniałem, tutaj nic bym nie zjadł. O, placki ryżowe. No i widać, nawet tym ludziom biznes idzie przez deficyt w normalnych sklepach i czystszych miejscach niż tu. Przy samym wyjściu właśnie z Wet Market zobaczyłem przy, zaraz obok stertę cincai. Widać już niektórzy ludzie po prostu zmęczyli możliwość zarobku, wrócili szybciej na pole, bo to świeża produkcja właśnie ze szklarni, gdzieś na obrzeżu Szanghaju i ludzie wybierają. Nie zdziwiłbym się, jakby po prostu do luncha, do lunchu, czyli obiadu, tego już wszystkiego zabrakło. No właśnie stoimy przed trzecią apteką dzisiejszego dnia. Właśnie wyszedłem, pytając się właśnie, czy mają maski albo czy mają okulary, no i wszystko już jest sprzedane. Także oni dzisiaj w ogóle nawet nie mieli dostawy, czyli wychodzi na to, że tylko ten jeden sklep w okolicy w jakiś sposób dostał się do masek. Dobra, zobaczymy dalej, może uda mi się znaleźć kolejną aptekę. O, zaraz koło apteki znalazłem właśnie księżycową bramę z parkiem. Widziałem troszeczkę starszych ludzi robiących ćwiczenia. Także oni na spokojnie to biorą. Jestem zawsze pod wielkim wrażeniem, jak starsi Chińczycy są rozciągnięci, jak oni są wyćwiczeni. Młode pokolenie tylko na telefonach, a starsi od godziny szóstej rano często albo i wcześniej tai chi w parku, ćwiczenia, rozciąganie. Ja chciałbym być tak rozciągnięty, jak na przykład tutaj pani przed chwilą, jak rozciągała się na tych barierkach. Coś niesamowitego. Także w niektórych miejscach wiele paniki, w innych miejscach wielki spokój. Jestem w sklepie z importowanymi produktami, gdzie mają dość sporą sekcję produktów, nie wiem, farmakologicznych raczej nie, no bardziej coś w stylu Rossmann to wygląda. I tak wygląda półka z maskami. No maski widać, one są drogie z Japonii, niby, ale też wszystko poszło już. Także masek nie ma, gogli też nie ma. Zobaczcie, tak samo sytuacja wygląda z chusteczkami bakteriobójczymi. No, przy wyjściu ze sklepu zatrzymałem się jeszcze w Starbucksie obok. Środki bezpieczeństwa na serio na niesamowitym poziomie. Zostali nakazy sprawdzania każdego, kto wchodzi do sklepu, jak ma temperaturę, dezynfekować ręce trzeba, zapisują wszystko. Akurat przy mnie popsuł im się termometr, ale widać, każdy musi mieć maskę, wszystko oznaczone na stołach. Także wszyscy są bardzo rzetelni. I Tutaj pan będzie próbował jeszcze raz. Próbuję na sobie. trzydzieści sześć jeden, zaraz mnie spróbuję. Hejma. Xie. No właśnie dzisiaj jestem kolejny raz przy tej samej aptece co wczoraj. To sytuacja się zmieniła troszeczkę od dnia wczorajszego. Pani powiedziała, że od dzisiaj zaczęli dostarczać im trzy tysiące, trzy tysiące masek dziennie. Codziennie wpuszczają, zaczynają wpuszczać ludzi o godzinie ósmej trzydzieści i mają limit pięć masek na osobę. Że w ciągu jednej godziny już nie ma żadnych masek. Także kolejki są bardzo długie. Mam